Czasu na kieszeni, to mi będzie cieplej. Ty, wczoraj, mówię ci, wstałem czwarta rano, mówię, kurna, nie mogę spać, w lato to by pryskał. Wziąłem sykator, czołówka i ogień. Spokój, nikt nie dzwoni, nikt nie zawraca gitary. Od czwartej rano wczoraj. Wczoraj, naprawdę. Dobra, lecimy.
Znajdujemy się w Marianowie, nazywam się Paweł Kazana, jestem właścicielem gospodarstwa. Prowadzę przy okazji kanał, a to jest mój kolega Paweł.
Tak, mieszkam w miejscowości niedaleko Pawła, znamy się praktycznie od dzieciaka. No i razem pracujemy w sadownictwie.
I powiedzcie mi, czym dokładnie się zajmujecie, jakie są specyfiki waszych gospodarstw?
Moje gospodarstwo to jest typowo sadownicze, same jabłonie, powierzchnia siedem i pół hektara i w zupełności jak na dzień dzisiejszy wystarcza. Praktycznie sam obrabiam z rodzicami.
No moje gospodarstwo jest tak połowicznie, bo połowę mam sadu, druga połowa jest uprawa zbóż.
I mniej więcej na jakim areale?
sześć hektarów jabłoni, około sześciu hektarów zboża.
A powiedzcie mi i widzom, jak zaczęła się wasza przygoda z gospodarstwem. Zaczynaliście sami, czy może gospodarstwa są rodzinne?
W moim przypadku było to rodzinne gospodarstwo przejęte od taty. No było pięć hektarów, potem troszeczkę dokupiłem, no i tak się zaczęło.
U mnie też ta sama sytuacja, po rodzicach, w drugim pokoleniu. No i te same szkoły, prawda? Szkoła w Nowej Wsi pokierowała nas tutaj.
I tu pytanie, jak wyglądały wasze początki w sadach? Zaczęło się od szkoły, czy już od małego pomagaliście przy pracy?
Ja pamiętam od takiego małego już ciągnik, ze szkoły się przychodziło od razu na ciągnik, zwożenie jabłek, koszenie, to pasja od samego początku. No szkoła było, to było już takim dopełnieniem, no i potem po szkole przejąłem gospodarstwo po rodzicach.
Tak, tak samo i u mnie. Też ledwo się sięgało do kierownicy, a już się jeździło, prawda? Od dziecka.
Mieliście taki moment, kiedy stwierdziliście, że to właśnie sad będzie całym waszym życiem, czy mieliście też w głowie jakieś inne pomysły na swoje życie?
Różne były zamysły, początki były trudne, dlatego że po przejęciu gospodarstwa nie było tak uzbrojone jak teraz. Jak weszły dotacje, no to mówię, trzeba próbować. Jedna dotacja, druga, uzbroiłem chłodnię, kupiłem ciągnik, no i tak zaczęło się to wszystko mi układać. Potem mówię, założę kanał. Po założeniu tego kanału no, poszło jak, no mówię, to już szło jak lawina. Także.
No ja po skończeniu szkoły miałem tam krótki epizod, półtora roku pracowałem na etacie. No i stwierdziłem, że to nie jest dla mnie i z powrotem zająłem się gospodarstwem. I prowadzę go do tej pory.
Zacznę teraz od ciebie, Paweł, z tym pytaniem. Jak zmienił się twój sad na przestrzeni lat?
No na pewno odmiany zostały te, które były. Główną odmianą u mnie jest w sadzie Idared.
Po prostu dobrze się udaje na moich glebach, nie przemarza, dobrze plonuje. No i jakość owoców jest zadowalająca.
A u Ciebie, jeśli chodzi o odmiany?
Odmiany od początku, jak ja przejąłem gospodarstwo, to był Lobo, Cortland. No i w tym momencie już tych odmian nie mam, zastąpiły je Gala Brookfield, Gala Mast, troszeczkę Jona Prince'a, no i wchodzę teraz w Rubin Stara, bo mam duży zbyt na to na markety.
Dlaczego zdecydowaliście się właśnie na te odmiany?
No w moim przypadku to łatwość zbytu, po pierwsze. No po zamknięciu rynku wschodniego trochę się pogorszyło, ale na przetwórstwo nie ma problemu, obieranie i dalekie rynki typu Indie, prawda?
U mnie spowodowane jest to, że mam takiego odbiorcę, który akurat tylko na markety handluje, czyli całą Polskę obstawia i pod niego są to nasadzenia. Jona Goldy to jest taki numer jeden, myślę, że potem jest Gala, a na końcu gdzieś tam Idared, który jest dopełnieniem tego, żeby no, ten zbiór rozciągnąć maksymalnie w czasie.
Jak wygląda codzienność pracy w sadzie? Pracujecie tylko w sezonie? Co robicie poprzez wszystkie cztery pory roku?
No to jest, jeżeli się lubi, no to uważam, że to nie jest męczące. No, praktycznie praca w sadzie jest cały rok. Kiedyś było tak, że sezon zimowy był takim odpoczynkiem, teraz nie. Jest cięcie, handlowanie jabłkami, potem już marzec, kwiecień wchodzimy z ochroną. No i praktycznie dwanaście miesięcy w roku w tym sadzie trzeba być i to gospodarstwo cały czas tętni życiem.
Tak, no i oczywiście załatwianie spraw innych różnych, urzędowych.
Dokładnie, to też dużo czasu poświęca.
Tak, tak, zgadza się. Biurokracja, wymogi coraz większe.
Są w sadownictwie prace, które lubicie najbardziej? Albo takie, które lubicie najmniej, których nie lubicie w ogóle?
Najbardziej sprzedaż, sprzedaż jabłek, <laughs> bo liczymy wtedy swoje zyski i to jest taka nagroda za cały, za cały rok. A myślę, że takim najgorszym to jest ochrona, bo to idą ogromne pieniądze. No wiadomo, nie chcemy tych pieniędzy wydawać, a to są już duże pieniądze, no i trzeba mocno się nagłowić, żeby zrobić to z głową, żeby coś tych pieniędzy zostało i zaoszczędzić.
No w moim przypadku cięcie jabłoni. To po prostu najlepsze, najlepsze moim zdaniem. Najgorsze no to ochrona i pogoda, prawda?
Pogoda.
Warunki atmosferyczne.
W tym roku jak oceniacie pogodę? Bo wszystkim pasuje to, że zima nie jest wcale aż tak zimna, ale chyba sadownikom może taka sytuacja narobić problemów.
No zaczęło się nieciekawie i patrzę, że będzie powtórka, może być powtórka z tamtego roku, bo pogoda się powtarza, czyli ciepły styczeń, e, może być troszeczkę mrozu w lutym i w marcu może ruszyć Wegetacja, no i przymrozki, co jest dla nas, no spędza sen z powiek, bo minus cztery, minus pięć i praktycznie już jest wszystko wymrożone, nie mamy po co do sadu wchodzić.
Zależy jeszcze od fazy, w jakiej przyjdzie, od fazy wegetacji, prawda?
Od fazy, od, od fazy wzrostu.
Poza tymi mrozami, co jeszcze w pogodzie jest problematyczne?
Susza, upał, no i temperatury około czterdziestu stopni.
W tamtym roku mieliśmy temperatury w czasie rwania gali trzydzieści pięć, trzydzieści dwa, co się do tej pory nie zdarzało i praktycznie jabłko było ugotowane na drzewie, nie chciało to się przechowywać, były duże straty pod tym względem. Także no, coraz gorzej jest wyprodukować towar najwyższej jakości.
W jaki sposób radzicie sobie z suszą i upałami w takim razie?
Z suszą możemy podlać. Mamy nawadnianie, ale już z upałem, no nie, już to jest silniejsze od nas.
No ewentualnie opryski,
No i zraszanie nadkoronowe i, i opryski, czyli zabielanie całych drzew.
zabielanie <clears throat> owoców.
W przypadku mniejszych roślin, na przykład porzeczki, grad jest ogromnym problemem. To samo tyczy się sadów jabłoni?
Bardzo duże. Są, są takie tunele gradowe, gdzie co roku ten grad przechodzi, no i wtedy trzeba zakładać siatki, no ale to jest około stu dwudziestu tysięcy na hektar. Sama inwestycja, przykrycie siatkami.
No, w moim przypadku od dwudziestu lat dwa razy miałem tylko grad. To jest, myślę, dobre, dobra lokalizacja sadu.
No u mnie też tak gdzieś to mija, bo z jednej strony mamy Warkę, z drugiej Białobrzegi i rozchodzi się to na dwie strony, ale są rejony, że co roku i to mają duże szkody.
Słyszałem kiedyś o takim rozwiązaniu jak działa gradowe, ale nie można ich już stosować, prawda?
E, tak, już w Unii Europejskiej jest to zakazane.
W Polsce jeszcze, ale też, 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 też tak.
Jeszcze stosują, ale już y, mówią, że będzie to zakazane ze względu na duży hałas. No i także,
Nie wiadomo, jak to oddziaływuje na pogodę w innych regionach, prawda? Tutaj rozpędzimy chmurę gradową, a gdzie indziej może spaść dwa, trzy razy większy.
Czy możecie mi opowiedzieć ze swojej perspektywy, jak zmieniało się sadownictwo na przestrzeni lat? Pytam tutaj o rynek, prawo, technologię.
jak ja pamiętam, <clears throat> jak jeszcze mój tata gospodarzył, to wszystkich zabiegów może w sezonie się wykonywało dziesięć piętnaście. Jakość owoców, nikt na to nie patrzył. Była Rosja. Praktycznie sprzedawaliśmy wszystko, było to w skrzynkach drewnianych. Co się nie wyprodukowało, się sprzedało. W tym momencie zabiegów jest około czterdziestu i towar musi być luksusowy. Nic, nic gorszej jakości się nie sprzeda. Od kiedy weszły markety na nasz rynek, no niestety oni nam ustalają prawa i my musimy się pod to podstosować, ale to jest coraz, coraz trudniej gdziekolwiek, cokolwiek sprzedać.
No również ilość zabiegów spowodowana jest tym, że mamy inne środki ochrony roślin. Kiedyś był jeden środek, który działał na duże spektrum Zastosowania. Teraz praktycznie na każdego szkodnika mamy osobny środek chemiczny, prawda?
Tak, i dlatego te,
Przez to jest bezpieczny i dla sadownika, jak i dla konsumenta, prawda?
to, no, te środki już są dużo, dużo bardziej takie selektywne, przez co tych zabiegów musimy wykonać więcej.
Selektywne. Co przechodzi w koszty, prawda? Finalnego produktu.
Paliwo, kiedyś paliwo kosztowało dwa złote, dzisiaj kosztuje prawie siedem, także no
Czas.
Czyli bycie sadownikiem teraz jest zdecydowanie trudniejsze, nawet już poza kwestią finansową, bo trzeba przecież być ekspertem od prawa, chemii, biologii.
zdecydowanie, zdecydowanie. Kiedyś wyprodukowanie jabłka, no to praktycznie nie wią-, nie wiązało się z takimi dużymi wyzwaniami, a teraz non stop szkolenia, cały czas są zmieniane środki, musimy być na bieżąco. Także to jest coraz, coraz trudniejsze i to mówię, to naprawdę trzeba mieć mocne zacięcie, żeby to nadal robić.
Wcześniej wspomnieliście o szkodnikach, któreś konkretne przeszkadzają Wam najbardziej?
Myślę, że mszyca i owocówka.
Dwa najgorsze takie szkodniki, które potrafią zniszczyć nawet sześćdziesiąt procent plonu.
I występują praktycznie co roku. Bez wyjątków.
I to tak, z coraz większym nasileniem.
Da się z nimi jakoś skutecznie walczyć?
No tylko poprzez chemię, tylko. I to naprawdę trzeba mieć dużą wiedzę o ich y, cyklu rozwojowym, żeby w odpowiednim momencie wjechać. Jeżeli się zrobi to parę dni za późno, taki zabieg jest nieskuteczny.
W przypadku owocówki, pułapki feromonowe, podstawa, prawda?
Możemy... Tak. To jest podstawa. Pułapki, no na mszyce to tylko no musimy iść i lustrację robić.
A ile osób pracuje z Wami w sadach? Ile potrzebujecie osób do pracy przy Waszych gospodarstwach? Są to osoby, które pracują cały czas, czy zatrudniacie ich tylko w sezonie?
No u mnie do zbioru tylko zatrudniamy sześć osób, a tak to ja, rodzice, no i nieraz y, dorywczo się kogoś bierze, ale tak to staram się wszystko zrobić sami, dlatego że na tym się zarabia. Na dzień dzisiejszy dniówka jednego pracownika, żeby wyciął taki sad, to jest trzysta złotych. No, to są duże pieniądze. <clears throat>
No jeżeli robimy to samemu, zrobimy to tak, jak my chcemy. W dobrej jakości, prawda?
Dokładnie.
Zapytam teraz o ciągnik, który stoi za Wami. To Twój ciągnik, Paweł, prawda?
Tak, zgadza się.
Jaki model ciągnika wybrałeś? Dlaczego właśnie ten?
Dlaczego wybrałem ten ciągnik? Najważniejszą rzeczą było posiadanie już dwóch maszyn tego producenta. Mam je od dwudziestu lat. Nie było żadnych większych usterek czy awarii. Praktycznie tylko wymiany bieżące, typu oleje, filtry.
Z serwisem też nie było żadnego problemu, mam tu bardzo blisko, praktycznie dwa kilometry. Dobrze mi się współpraca układała, no i oczywistym wyborem było wybranie ciągnika marki John Deere.
Co przy wyborze ciągnika było dla Ciebie najważniejsze?
Podejrzewam, że w pierwszym miejscu to jakość wykonania i estetyka, nie będę mówił wiele.
Całkowicie zrozumiałe. A czym poprzednio pracowałeś?
Był to ciągnik dwadzieścia trzydzieści marki John Deere plus kombajn dziewięć pięć pięć zbożowy.
A u Ciebie, Paweł, czym pracujesz na gospodarstwie na co dzień?
Mam do zabiegów jeden lepszy ciągnik, czyli Case'a, Quantuma i potem Fergusona, Masseya Fergusona dwieście pięćdziesiąt pięć i do takiej już brudnej roboty C trzysta sześćdziesiąt, czyli koszenie gałęzi, gdzie coś, nawet jak się urwie, to nie szkoda. Także taki wół roboczy.
No i jak widać, nieważne gdzie jestem, w każdym rejonie Polski jest sześćdziesiątka albo trzydziestka.
To jest podstawowy sprzęt w gospodarstwie.
Dokładnie. Macie jakieś plany zakupowe na ten rok? Co jest potrzebne sadownikom?
No, ja patrzę na, yy, właśnie od pewnego czasu mam taką zajawkę na Gatora, co by zastąpiło mi ciągnik przy ciąganiu wózków. Tu mamy bardzo wąską rozstawę, no i to by ułatwiło sprawę. Druga sprawa, może brona aktywna, bo przy gęstym nasadzeniu i częstym wymianie sadów niestety wytwarzają się kolejny, które trzeba co parę lat niwelować, a wypożyczanie tej brony to są duże pieniądze, więc to są chyba takie dwie maszyny, które bym chciał w najbliższym czasie zakupić.
No, w moim przypadku będzie to opryskiwacz sadowniczy i też rozglądam się, co będzie najlepsze w moim przypadku. Teraz niedawno byliśmy z Pawłem na targach sadowniczych w Kielcach. Oglądaliśmy kilku producentów, pierwsze rozmowy były podjęte. Zobaczymy, co pokaże dalej sezon.
Jak wygląda codzienna obsługa maszyn w waszych sadach?
No tutaj u nas w sadownictwie przy wykonywaniu zabiegów chemicznych, no to brudzą się maszyny, prawda?
Bardzo. Jeszcze zależy, jakimi środkami robimy, ale zazwyczaj no to przed takim zabiegiem trzeba go zabezpieczyć różnymi środkami natłuszczającymi, żeby potem to mycie było no, dużo łatwiejsze, jeżeli, tak, i skuteczne, żeby ten sprzęt na długie lata nam służył, bo wiadomo, ile to wszystko kosztuje, także no i wymiana olejów, smarowanie robimy.
I skuteczne, i skuteczne przede wszystkim.
Ja już to robię w swoim zakresie, bo ciągnik jest pogwarancyjny, więc robię to u siebie.
No ja tutaj do ciągnika otrzymałem dodatkową gwarancję. Ciągnik obejmuje teraz pięcioletnia pełna gwarancja.
Wymianę oleju, wiadomo, serwis, mam blisko, nie będzie z tym problemu. A tak wszystko, mam nadzieję, że będzie pracowało jak w zegarku.
Używacie jakichś nowoczesnych rozwiązań na waszych gospodarstwach? Telematyka, stacje pogodowe?
Tutaj w ciągniku jest zastosowany G P Link. Jest to stałe połączenie z serwisem. Na bieżąco może kontrolować parametry. Jeżeli coś odbiega od normy, coś się dzieje z maszyną, od razu jest informacja, można zadziałać momentalnie.
No i myślę, że to jest przyszłość i w tym kierunku trzeba iść.
Stacja meteorologiczna, tak, podstawa.
Tak, no to jest cała stacja meteorologiczna z zarządzaniem, gdzie się wpisuje środki ochrony roślin, zbiór i już komputer wylicza obciążenie danego hektara, ile wywiozłem danych składników, ile należy dosiać. No już pełna kontrola, do tego pułapki automatyczne, gdzie liczy sama zwójki i przysyła wszystko mi na telefon, także o każdej porze dnia i nocy wiem, co się dzieje w sadzie, plus kamery w sadzie, gdzie robią zdjęcia.
Gdybyście mieli dać radę sobie sprzed piętnastu do dwudziestu lat, to co by to było? Co byście zmienili?
No nie wiem, czy chciałbym coś zmieniać, bo już tak daleko zaszedłem, że jakbym jeszcze raz zaczynał, no to nie, to nie wiem, czy, czy bym poszedł w to. Nie wiem, jakby to się w ogóle ułożyło. No i chyba dobrze tak się skończyło, bo połączyłem to, ten zawód z pasją i widzę, że naprawdę to jest bardzo przyjemny zawód, tylko trzeba lubić to robić. No.
Zgadza się, potwierdzam, co to kolega powiedział. Jak to się mówi, z niewolnika nie będzie pracownika. Trzeba lubić to, co się robi, wtedy nie trzeba pracować, prawda?
A ty jaką radę byś sobie dał?
Ech. Może ciągnik kupiłbym dużo wcześniej, a zawsze były inne wydatki i odkładany był w czasie. No, robiło się na maszynach, jakie były, prawda? Typu stary Ferguson, stary John Deere. Tutaj komfort pracy jest zupełnie inny. Człowiek wychodzi wypoczęty, a nie zmęczony, prawda? Po całym nocy pryskania.
Co poradzilibyście młodym ludziom, którzy chcieliby zacząć prowadzić własny sad? Powiedzmy, zacząć całkowicie od zera.
Na dzień dzisiejszy, jeżeli ktoś by chciał od zera zaczynać sad, to, to tylko to jest nierealne.
Nie jest to realne, myślę.
Założenie hektaru sadu, takiego jak tu, to jest sto pięćdziesiąt tysięcy. Plus maszyny, plus chłodnie, no to myślę, że kilka milionów. Czyli jakbym miał te pieniądze, to bym wolał zainwestować w co innego, mieszkania, ale na, na pewno, na pewno nie w gospodarstwo od zera. Jeżeli przejmujemy po rodzicach, tak. Jeżeli mamy bazę, tak. Maszyny, tak. Ale jeżeli od zera, zdecydowanie nie.
Wtedy można by było wybrać inny kierunek rolnictwa, na przykład, nie wiem, truskawka, Może, może nie wiem.
Pewnie coś z niższym progiem wejścia.
Tak, tak, zgadza się. Szybszy zwrot. Po roku mamy zbiór, od razu mamy pieniądze, prawda? I możemy myśleć w przyszłość. A tutaj, no niestety, są, są inne koszty.
Ostatnie pytanie. Co kochacie w swojej pracy?
Jesteśmy u siebie. Nikt nad nami nie stoi, jestem sam szefem. Jak chcę, to pracuję, chociaż yy, mówię, my to uwielbiamy pracować i już się wychodzi rano z przyjemnością. Jestem u siebie, wiem ile pracuję, tyle moje i, i pracuję na swój rachunek.
Zgadza się, nie pracuje się zegarkiem w ręku. Chcę, pracuję całą noc, nie chcę, drugi dzień mam wolny, prawda? Każdy, wiadomo, każdy ma swój gorszy, lepszy dzień. Czasami się chce, czasami się nie chce, ale robi się to, co lubi, prawda?
Pamiętajcie, bądźcie na czasie.
Bądźcie na czasie.